M H D T V tym razem kilka praktycznych porad. W poprzednim odcinku z Anną Bulgą, pielęgniarką Małopolskiego Hospicjum dla Dzieci, rozmawiałyśmy o materacach, a tym razem zastanówmy się nad tym, jak powinno wyglądać łóżko, odpowiednie łóżko dla osoby obłożnie chorej. Te łóżka, która, które tutaj mamy w Centrum Opieki Wyręczającej w Krakowie, to są łóżka typowo szpitalne, natomiast mają kilka cech takich, które powinny posiadać te łóżka, w jakie warto zaopatrzyć się w domu.
Te łóżka spełniają wszystkie funkcje, które powinno posiadać łóżko, które powinniśmy mieć w domu. Przede wszystkim są to łóżka elektryczne, które, którym bardzo łatwo możemy zmieniać pozycję pacjenta, zmieniać ułożenie zarówno górnej, jak i dolnej części ciała pacjenta. Możemy dostosowywać wysokość łóżka, jaką w danym momencie jest nam potrzebna do, do naszego wzrostu, do tego, co w, w tym momencie chcemy u pacjenta, jaką czynność u, u pacjenta chcemy wykonać. To jest łóżko sterowane pilotem. Mogę Państwu pokazać, w jaki sposób możemy dowolnie zmieniać wysokość łóżka. Możemy go obniżać. Jeżeli na przykład chcemy pacjenta przetransportować z łóżka na wózek czy na fotel, więc wtedy sobie zmieniamy pozycję, dostosowując do wysokości łóżka, czy dostosowując do wysokości fotela.
Mhm.
I wtedy bardzo łatwo nam jest pacjenta przesunąć, jeżeli jest to łóżko i niżej.
Jeżeli jest niżej.
Natomiast przy pielęgnacji to do wysokości, do naszej, do naszego wzrostu sobie dostosowujemy tak, żeby nie obciąż-, jak najmniej obciążać nasz kręgosłup.
Czyli chodzi o to, żebyśmy się nie musieli nachylać nad pacjentem.
Tak, przede wszystkim łóżko powinno nam pomóc w pielęgnacji pacjenta, bo zwykłe łóżka, zwykłe, które zazwyczaj <laughs> mamy w domach, one tej funkcji nie spełniają. Przede wszystkim nie, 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 nie zmienimy ułożenia pacjentowi w takim łóżku. No pewnie, że możemy zastosować poduszki, by podpierać poduszkami, ale nigdy tak dobrze te, to nie spełni tego, czego my oczekujemy. Tutaj z łatwością możemy, nie wiem, podnieść pacjentowi węzgłowie, proszę bardzo, i możemy go ustawić w pozycji, pacjent może siedzieć, praktycznie siedzieć, prawda?
Praktycznie siedzieć. I nie trzeba stosu poduszek wtedy układać.
Nie trzeba tak, a jednocześnie też nie musimy, że tak powiem, dźwigać pacjenta, żeby go odpowiednio potem ułożyć, prawda?
Mhm.
Bo samo łóżko nam się do pozycji siedzącej węzgłowie podnosi, prawda?
Czyli to jest wygodne i dla nas, i dla pacjenta, bo dla pacjenta też nie są wygodne takie poduszki dokładane, prawda?
I dla pacjenta oczywiście one nie spełniają swojej funkcji, prawda? Tutaj no, każde łóżko oczywiście powinno być wyposażone w odpowiedni materac przeciwodleżynowy, działając profilaktycznie. Ale nawet jeżeli materaca przeciwodleżynowego nie posiadamy, to proszę popatrzeć, jak możemy łatwo zmienić pozycję.
Pacjent się nie męczy.
Pacjent może siedzieć w tej pozycji, jeżeli mu w takiej pozycji niewygodnie, zawsze możemy delikatnie opuścić, zmienić pacjentowi pozycję. Łatwiej nam jest wtedy podeprzeć, nie wiem, kończyny, pod kończyny można podłożyć wałek, żeby nam się pacjent nie zsuwał. Węzgłowie się podnosi, automatycznie również podnosi się ta część, prawda?
Aha.
Więc kończyny dolne schodzą w dół i pacjent może wygodnie sobie w takiej pozycji siedzieć.
Czyli łóżko właściwie siada za pacjenta w tym momencie, albo pomaga, albo pomaga mu po prostu usiąść, jeżeli pacjent sam nie jest w stanie.
W tym momencie. Tak.